Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Hu, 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 ha. Hu, hu, ha. Hu, hu, ha. Hu, hu, ha. Się kurwo patrzysz. Na chuj się patrzysz. A może ci jebać zęby, co? Hu, hu, ha. Hu, hu, ha. Upalanie Mazdy. Upalanie Mazdy, część pierwsza. Kurwa, widzowie, gdzie wy jesteście? Udostępnij lajta. No. Co to ma być? Lajta Floreczek robi. Jak to się stało? Kurwa, zarosłem jak świnia, mać. A byłem niedawno u fryzjera. Kurwa mać, muszę się ogolić. Wyglądam jak Alfons. Jak Alfons, który poluje na prostytutki. Kurwa mać. Elo, siemaneczko. Kurwa, czemu mnie nie widać? Bo nie mam światła, dlatego. Nie no. Siema, siema, jak tam, co tam? Jedzie jakiś kurwa autobus. Ale my na autobus nie czekamy. My potrzebujemy... Czemu tak długo nie było live? Bo ja nie mam aktualnie nawet na niego czasu. Teraz mam taką godzinkę wolną w życiu, że mogę poświęcić na live'a, a ogólnie teraz to ja, człowieku, mam tyle spraw, tyle pracy, że ja to, człowieku, śpię po 4 godziny dziennie, nie? Więc lipnie. Dużo pracy, ale też dużo pieniędzy. To jest najważniejsze. Pamiętajcie. Ma się dużo pracy, fajnej pracy, to ma się też dużo pieniędzy. A że moja praca jest fajna. To jest git. Ale w ogóle kurwa jest zimno, nie? Jak mam tak czerwone łapki. Money, money, money. Money, money. Tak, dokładnie. Money, money. Będzie na projekty na YouTube'a. Będzie na duże projekty na YouTube'a. Już projekty są planowane, fundusze odkładane. Co to będzie? Co to będzie? Gdzie pracujesz? W firmie ochroniarskiej. W firmie ochroniarskiej. I mam tyle obiektów, że szkoda gadać.
Nie no, ogólnie nie jest źle, powiem wam. Mam pod sobą dwa sklepy. Jest git. Naprawdę. Ile masz dzieci w piwnicy? Kasia, Antek, Basia, Marysia, Jasiu. 5. W sumie nie wiem, czy 5, bo nie wiem. Jeżeli liczymy żywe, to 4. Jak wszystkie, to 5. <laughs> Nie no, śmieję się. Tak, pamiętam. Pamiętam cię, koteł. Pamiętam. Siema, siema, hej, hej. Witam wszystkich serdecznie, moi drodzy. Co tam, moi drodzy, słychać u was w ogóle ciekawego? Jest godzina, moi drodzy, 21:15. Ja aktualnie mam godzinę do pociągu, więc tak stwierdziłem, że a co jakby wam zrobić? Jak się nazywasz? Bartłomiej, miło mi. Zapraszam serdecznie, moi drodzy, na YouTube'ka, pooglądać sobie filmiki moje, bo w tym tygodniu tak powinien wlecieć kolejny film z serii Testuj z Floreczkiem, dokładnie. Bo teraz zrobiliśmy dwutygodniową przerwę ze względu na to, żebyście troszkę odpoczęli od kontentu, bo widzę po wyświetleniach, że troszkę wam już filmy co chwila nie odpowiadają, więc zrobiliśmy krótką przerwę i wracamy. Jedziesz na pociąg. O, i koledzy z policji jechali. Chłopaki, wpadnę w niedzielę na Makowca jak coś, nie? Tam kawka, makowiec, <laughs> tego typu. Idę na pociąg. Ale po co? Żeby dojechać do domu. Bo byłem w Łodzi na jednym obiekcie, który ochraniam. Z Łodzi przyjechałem do Zgierza, gdzie ochraniam drugi obiekt. Bo zapomniałem, wczoraj tu miałem służbę i zapomniałem bluzy. I byłem odebrać moją bluzę. I teraz zmierzam do domu jeść sobie kotlety, które wczoraj o 22 robiłem sobie, bo mi się kurwa zaczęło nudzić. O nie! Dziesiątka! O nie! No kurwa, no nie! No nie! Dziesiątka mi uciekła! Ja PD. No tak, bo to jest już wcześniej. Ej, bo mi dziesiątka uciekła. <laughs> Ale chujnia. Chyba chujowo. Ile masz lat? Za dużo. Chciałbym mieć mniej. Na ile wyglądam? O, tak może lepiej powiedz. Będzie szybciej.
Jest tu was 14 osób. Zostawcie łapki, będzie lepiej. Będzie lepszy zasięg. To na pewno. Jest 16 osób. Zostawcie 16 łapek. Będzie pięknie. Nie no, nie 21. Nie dodawajmy mi aż tak. W grudniu dopiero 20. Właśnie, ja mam zaraz urodziny w ogóle. Co jest? XD. Siema, jak tam? Trzeba się leczyć. Wiem, trzeba się leczyć. Ale na głowę już za późno. Teraz to ja się leczę na nogi, wiesz? No mam 20 grudnia. Teraz 5 grudnia mam 20 urodziny. Jestem starą kurwą. Znaczy co? Jak się czujesz? Zimno mi. <laughs> Zimno mi. To mogę szczerze powiedzieć, że mi kurwa zimno. O, koledzy z policji stoją na PKP. Idziemy się do nich przywitać. Idziemy zbić pionę z policją. Ziomale z policji. Trzeba się spytać, czy nie wożą makowca przypadkiem na wynos. Jakiegoś kawałka nie mają dla mnie, bo ja głodny, kurwa, włóczęga. O, a przejdźmy tak. Przez ulicę bez pasów. Wyjebiecie mi mandat, skurwysyny? Pa, idziemy tak. Pa, idziemy tak, idziemy tak, i robimy tak. Pa. Przejście bez pasów z telefonem w ręku. I kurwa, i chuj, policja nic. Pa. 5 grudnia, dokładnie. O, koledzy z policji. Co to się dzieje? Brrr. Znikam w podziemiach, żeby mnie skurwysyny nie znaleźli. Uciekamy od nich. Dalamy od nich. Sorry, wyjebało neta, ale to ze... A to ze względu na to, że byłem kurwa pod mostem. W sensie gdzie?
Kurwa, pociąg się świeci, ja pierdolę. Dobra, idziemy z powrotem.
Pociąg PKP do stacji Łódź Widzew, planowy przyjazd o godzinie 21:20 przyjedzie około 15.
O, opóźnienie.
Do stacji Łódź Widzew, planowy przyjazd o godzinie 21:20 przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut.
Pociąg ma opóźnienie. Lokal do wynajęcia. I nikt nie chce wynająć. Ciekawe czemu.
Nie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Zamknij tą dupę tam, kurwa. Nikt się nie pyta o zdanie. Widzowie, co wy tak cicho siedzicie? Pierdolę, jak mi zimno jest, nie? A pociąg dopiero za pół godziny. Nawet ponad pół. W sumie. Mogliśmy gdzieś jeszcze iść. I tak chyba kurwa zrobimy. Ale zajebali gangbang, dwa radiowozy. Ja pierdolę ty. Ale gangbang. Ja pierdolę. Chłopaki robią gay party na PKP. Co tu się kurwa za gay party kurwa odjebało na PKP? Na dwa radiowozy. Może kogoś będą wywozić kurwa. Pociągiem kurwa Ukraińców na Ukrainę z powrotem. Kawusia kurwa. Skurwysyny siedzą w dwóch radiowozach kurwa i to za podatki podatników polskich kurwa. Siedzą i dupy grzeją. A pierdolę. Trzeba ich kurwa wyjaśnić. Trzeba ich powiedzieć, że o swojej pizzy.
Aha, XD. W jednym radiowozie kurwa nie ma nikogo, a w drugim kurwa siedzą we czterech. Ale zajebali gangbanga. Ja pierdolę. Zajebiście kurwa, collaboration kurwa, dwa radiowozy w jednym kurwa, cztery, zamiast czterech policjantów na dwa to kurwa cztery w jednym. Two for kurwa you. <laughs> O, przynajmniej ze zgaszonym silnikiem stoją. Nie odpalonym kurwa. Grzeją pizda, ja muszę marznąć. Trzeba było zostać psem kurwa, to teraz. Nie musiał narzekać. Co to za kurwa filtr? Szkielet. O chuj chodzi. Makijaż. Soczewki? O chuj tu chodzi wszystkie. Rodzeństwo? Git. Co to kurwa jest? Pierdolę ty. Czy ja właśnie odkrywam jakąś kurwa nową technologię? No to kurwa wychodzi. Chuj tu chodzi z tym YouTube'em? Co to jest? A to jest kamera. Co oni tu odjebali? Selektor efektów kurwa. Pierdolę, nie wiem co oni... Nie wiem co oni tu odpierdalają, ale niezły kurwa gangbang na tym YouTubie. No kurwa, te dwie suki stoją kurwa na tym, na PKP. No co to ma być? W miasto kurwa dupy ruszać. Żebym ich zwolnił kurwa. Jakbym ja miał firmę zwaną taką to. O, kurwa. Idą do mnie kurwa, będą mnie sadzić. Idą do mnie, pa, idą mnie pisać kurwa. Dobra, stańmy sobie ładnie. Siądźmy sobie na piździe i sobie posiedźmy. Ja pierdolę, szkoda gadać. Co tu się kurwa spierdala? O, wyjebałem ich. Odjeżdżają. Spierdalać kurwa, na razie. Jechać kurwa stąd. Pojechali. Do domu.
No i na nich kurwa przyjechała taksówka, nie? Kurwa. Policja pod przykrywką jeździ taksówką, kurwa. Dobry wieczór, witam serdecznie. Dzień dobry, witam. Właśnie wyjebałem z PKP w Zgierzu, kurwa, dwa radiowozy. Więc jest progres, kurwa. Jest progres. Jest progres. Niech wypierdalają, ja ich kurwa nie życzę. Siedzą, grzeją pizdy w radiowozach. Zamiast się kurwa wziąć za robotę. No. To wszystko za podatki, kurwa, za podatki, tak, dokładnie. Wysokie podatki, kurwa, i mało roboty mają. No. A złodzieje, kurwa, nie śpią. Złodzieje nie śpią, mówię wam, kurwa, coś o tym dobrze wiem. Złodzieje nie śpią. Nie jestem złodziejem, jak coś. Nie, nie, nie. Ja nie jestem złodziejem, jak coś, żeby nie było, że ja, kurwa, wiem, bo jestem. Nie, nie. Co tam w ogóle słychać u was w ten piękny czwartkowy wieczór? Opowiadajcie śmiało. Nie krępujcie się, ja nie gryzę. Ja nie gryzę. Ja jestem nieszkodliwym człowiekiem. No. Ogólnie to jest trochę lipa. Ze względów czysto takich teoretycznych czekam kurwa na pociąg. I się kurwa doczekać nie mogę jeszcze. Ponad pół godziny, 40 minut na pociąg czekać. Pojebało kogoś. Kto to rozstawia te pociągi, to ja nie wiem. O, bim, bim, bim.
Opóźniony pociąg LKA ze stacji Kutno do stacji Łódź Widzew przez stację Łódź Kaliska, Łódź Chojny.
Kurwa, ty jesteś umysłowo opóźniona. Zamknij tą kurwa pizdę swoją.
Planowy przyjazd o godzinie 21:22, wjedzie na tor piąty, przy peronie drugim. Opóźniony pociąg LKA ze stacji Kutno do stacji Łódź Widzew przez stację Łódź Kaliska, Łódź Chojny.
Wypierdalaj, kurwa, opóźniona to ty jesteś umysłowo, kurwa.
Planowy przyjazd o godzinie 21:22, wjedzie na tor piąty, przy peronie drugim.
Daj mi pociąg, kurwa, do Ozorkowa, a nie do swojego, kurwa, Łodzi. Z Łodzi to ja, kurwa, przyjechałem dopiero.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Pierdolę. Iwona, za co oni ci płacą? Jak pierdolisz głupoty. Nie no, kurwa, no daliby jaki pociąg, a nie. Tak człowiek chodzi jak smród po gaciach. Trochę zjebałem, bo mogłem teraz dziesiątką jechać. A dziesiątki kurwa nie ma, bo pojechała. Pierdolę. Dobra, kończę tego live'a. Na razie.